This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Cześć wszystkim.
Hej, hej, witamy wszystkich serdecznie na premierce Worka z kasą.
Hej, hej, hello. Tak.
Dzisiaj mamy 10 zdrapeczek po 5 zł, czyli w puli mamy 5 dyszek wydane.
Worek z kasą.
Worek z kasą, tak.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
I co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy tutaj, szukamy jak zwykle liczb i pliku banknotów.
Pięknie.
I nic nie podwaja.
O, nic nie podwaja?
Nie.
To nie pięknie.
Nie. Tylko po prostu znajdź pliczek i będziesz miał kaskę jakąś.
Czyli przykręcają śrubkę. Przykręcają śrubkę.
Numerki, każdy ma po jednej zdrapeczce z każdej dziesiątki. Tak. Także zrobiliśmy taki miksik. I mamy różne. No też nasze ulubione też są. Darek ma 13, 21. No, a ja mam powiedzmy 19, dziewiątkę.
Takie coś.
Zobaczymy, co nam wyjdzie, żeby było szczęśliwie. Tak jak w zeszłym tygodniu, piękna była premierka.
No, piękna była premierka.
Co ja tu zacznę? Może od 50, a co?
Troszkę ci przybliżę.
Dobrze, konie.
Ile tam jest? No, starczy, tam nie ma co. Za dużo.
Dzisiaj kupowałam zdrapeczki u Marcina. Także pozdrawiamy serdecznie Marcina.
Oh yeah.
I oczywiście panią Elę również, która dzisiaj akurat nie pracowała.
Oh yeah.
Miała wolne chyba. Może na działeczce siedziała w taką ładną pogodę.
No właśnie, no właśnie. Pozdrawiamy. Działeczka zaraz obok nas jest.
Tak. I zaczynamy od zdrapeczki z numerem 50.
Takie mamy znajomości.
<laughs> I mamy 35, 44, 51 i 47. Takich liczb szukamy i gdzie my tu mamy szukać?
Trzymam kciuki. Ale trzeba czapkę ubrać. Mamy nowe te kapeluszki.
Ale mamy nowe, ostatnio dostaliśmy. Zaraz się pochwalimy Wam. A co? Dostaliśmy od pani Eli.
<laughs> I tu mamy.
Mamy nowe czapesie. Na lato, jak to pani Ela powiedziała, czapki na lato mamy.
Czapki na lato. Tak, zimowa już się skończyła, tam to pójdę ten.
Cyk, cyk. Zimowa edition poszła.
Ubieram. Ja już mam ubrany.
Dobra, dobra, też ubiorę.
Dobra.
Przyklapnie mi się fryzura, ale dobra.
Dobrze, jedziesz. Ja ci trochę przyświecę światłem, tak może lepiej, co?
Jedź. O, patrz, 19 mamy.
Uuu, ale żem.
To się mi odbija teraz.
A daj tą drugą lampkę. Odbija, to trzeba coś. Jezu, zaraz tam potrzęsłem.
Patrzcie, pod 19 by było 5000.
O tak? Tak ci może być? Może być.
No nie, widziałeś, Misiek? Widziałeś to?
Widzę, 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 widzę.
Czy ty to widzisz, kochanie? No.
Pięknie to widzę.
Ale na razie nic nam nie daje.
Ale mamy 10 szans. A czy ty masz 5, ja mam 5, no.
21. Same niskie na razie były, a my tu mamy...
Gramy o coś? O rację stanu.
No, jak to się mówi, kto ma rację, ten stawia kolację. <laughs>
Już my ten. Niech ci bandzie.
I na razie nicość, nicości.
Mogę cię zaprosić na kolację. Jak wygrasz, to cię zaproszę na kolację. Albo jak ja wygram.
W pierwszej zdrapeczce mamy nicość.
O. Nie ma tutaj, nie wiem.
Czekaj, liczb pewnie będą tu.
Szukaj, ciekawe gdzie są.
D, S, D, S, D, S, czyli tu pomiędzy są.
D. D, E. Nie ma.
Pustaczek, dobra, lecimy. No to weźmiemy sobie...
Pustaczek z numerem co było? 50, tak? Czy jak ja to widzę?
A, dobra, lecimy od końca.
Tak.
37.
Z 50 pustek.
37. I tutaj mamy liczby, kochani.
Tak jest. 30.
36, 51, 57 i 55. O, tak wysoko dość.
Mhm.
Dość wysoko.
Trzymam kciuki.
A my tu mamy 12. Nisko. 45, 39, 31, 16, 15, 19 znowu. I tu 4 stówki. <laughs> 38, 35, no. I 51!
A już sykłem, że nic nie będzie. <laughs> Tu rzutem na taśmę.
Ja też myślałam, że już nic nie będzie. A tu patrzcie.
No to jedziesz.
I mamy piąteczkę.
Piątka jest.
Zwrocik jest.
Uch, nie ma na pusto. A jakie?
A zwrocik ma na B.
BB, tak? To jest BB.
BB.
Brigitte Bardot, piękna. Dobra.
Mamy. No to mamy 5 zł w zwrociku.
Na kubkę.
Na kubkę wygranych otwieramy.
O, kubkę otworzył ci się worek.
Tak, tak. Zobaczymy. Zobaczymy, co jeszcze nam tu przyniesie ta ciekawa zdrapeczka nowa. Taka zielona jak te leprikony, no nie?
Mhm.
Taka irlandzka, można by rzec.
Możliwe.
Aha, szukamy tak. 58, 36. Patrzcie, samymi praktycznie szóstkami. 16, 46, a mamy 26 akurat.
Aha.
56, ale nie mamy 56.
Nie ma, nie ma.
31. <laughs> I jest szesnastka.
Jest szesnastka.
Uhuhuhu.
O.
I mamy to, proszę Państwa, mamy to.
I czapki przyniosły.
Tak, czapki.
Farta?
No chyba. Pani Eli, czy ma za nas kciuki mocno? 48, 21, 27, 29 i 42.
No i fajno, i fajno.
No ale mamy szesnastkę, a pod szesnastką mamy piąteczkę.
Dawaj. Piątek. Piątuniu.
Lecimy piątkami dzisiaj, no.
Piątesia, dobrze. No, słuchaj.
Piątesia.
Dobra piątka nie jest zła.
Dobry i ptak. Dobrze, dobry.
Mogło być 0, a jest 5.
Jest pięknie, pięknie, no.
Zawsze to na następne.
O, patrz, 19 mamy teraz. I mamy tak 43, 34,
No to czekam na tą 19 za 5000. A jakie to są stopnie? No 400, 5000, no może być.
45 i 19.
Ale tu trzeciego stopnia jest 400 zł, a nie 60 jak w tamtej premierce.
No, bo tamta była za 2 złote.
No za dwa, ale to powinno być wtedy większa różnica.
13, 14, 21, 32, no na razie nic i 39.
No dobra.
I mamy 16, 53, 12, 22 i 42. No nic, 19 pusta. Niestety. 19 FW, FW.
F, tu widzę FH. FW, dobrze.
Dobra, pustaczek. I ostatnia.
Na razie masz remisa. Ciekawe, czy przechylisz szale w prawo czy w lewo teraz.
Tak, szalę wygrywającą.
Na zwycięstwo w ilości zdrapek czy nie?
I mamy 37, 54, 51, 42. I zdrapeczka z numerem 9.
Tak. No, jedzie. Ja to tylko ostrość tam zrobię.
I mamy tak, 52, obok, 31, 55 też obok, 12, 34, 48, 36, 53, 15 i 16.
Blisko jedzie. Obstrzelałaś.
No nic, tutaj też mam UR.
Obstrzelałaś. No nic.
UR jest, więc pustaczek.
No to dobra.
To teraz, konie, tutaj lecisz ze swoimi.
No dobra, teraz ja.
Jadę ja.
Jadę ja, jadę ja.
Nic, nie.
Mamy numer 5 sobie weźmiemy. A tak jakoś na razie bez planu.
Od dołu lecisz?
Od dołu, bez planu.
Na razie.
Tu sobie ostrość, tylko jest, jest. Sprawdzamy, co my tu mamy.
O, czy ty masz takie trochę niższe?
Trochę niższe, ale tak, ale tu zadrapałem. Dobrze, ładnie. 21, 46, 28, 26. No, Karo, trzymaj kciuki.
Leć. Go Daro, go Daro, go Daro. O, 400 znowu.
Nasza dziewiętnastka, który ten, ale ty miałeś, widzisz, nie ten, 54, 24, blisko.
No, widzisz.
36, oj, odkryłem już coś tu, ale fajnie, 21, mam, o,
Uuu, masz jednego misiaka. Masz 21, ja.
21, odkryłem coś,
No pięknie, pięknie, leć z tym, leć. Już zostaw to.
nie widać. <laughs> Dobra, <laughs> 21, 53, 22, 14, 56, muszę inaczej drapać.
22.
No dobra, to 21, dwie dychy.
Dwie dyszki. O, pięknie.
Teraz odkryję, że to było F. Bo widziałem F, ale nie kapłem się tu w ogóle, bo tamtego nie widziałem.
F, no. Ja też widziałam F.
No ale...
Wiedziałam, że masz więcej niż ja. Jak masz F, no to <laughs> musi być więcej.
Hehehehe. 20 złotych.
No to pięknie, pięknie mi się gnuło.
No, żeż... Ale żeż, no to resztę już mam za darmo prawie.
No to mamy 30 wygrane.
Czekaj, moje odłożę na bok.
Uuu, no to jeszcze
Z numerem 5 miałem.
jedna taka dwudziestka i mamy na zero.
I idziemy po następne. No dobra, ale super. <laughs> Tak sobie się zamyśliłem.
Widzisz, jak znowu ci jaką piękną liczbę dałam.
Ech.
Piąteczkę, a już myślałam o niej.
To trzeba spróbować jeszcze jedne zdrapki dzisiaj.
22, 15, 59 i 45.
Ale fajna zdrapka weszła. 20 zł.
Nie.
22, 15, 59, 45. No dobra, teraz będę ostrożniej tutaj szukał. 44, żeby niczego nie odkryć.
Oboczek.
Oboczek.
54.
54. Jest 22, popatrz.
O, jest i 22.
A tu z numerem 21.
Uhuhuhu.
Oczko, nie?
Oczko, no.
I oj.
Ale plik!
Oj, a to co to jest? Banknot.
No, tu masz drugą wygraną, ale to później odsłonisz, ile wygrałeś. No leć.
No, ale banknot. Ale banknot. Dziękuję, skarbie, że taki mi wybrałaś z Marcinem.
No widzisz, widzisz?
<laughs> Ja z Marcinem wybierałem, nie miałem takiego szczęścia.
No.
<laughs> Ale ty miałaś. Coś ty tam robiła? Co ci takie wybrał?
Sama sobie wybierałam.
O nic nie podejrzewam, ale...
<laughs> Sama sobie wybierałam. <laughs> Ja mam dzisiaj rękę.
Jest 19, popatrz. 5000. No dobra.
5000. Dobra, leć.
22 co mamy?
22, 5 i dyszka.
Piątka i pliczek piątka, czyli dyszka jest.
To już 30 masz.
Super, ale D, D, D na pewno.
Uhuhu. D. Na dyszkę jest D.
Tak, na dyszkę jest D, B na piątkę, a na 20 było F.
F.
Czyli zbieramy wszystko. To może jeszcze nam da jakieś inne literki. Dobra, gdzie tu mamy wygrane, to ja to osobno daję.
No to ja bym chciała zobaczyć, jakie są literki na tego pierwszego stopnia. 175. Tysi.
No, różne skarby, na pewno różne.
No to ja bym chciała wiedzieć jakie.
Bo...
Bo mogłyby się pokazać.
<laughs> Ależ fajne zdrapki wybrałaś mi.
Nie? Widzisz?
Sobie wybrałeś takie sobie, a mi eleganckie.
No nie, sobie takie słabe po 5.
Te 14, 35, 43, 25. Uwaga, proszę Państwa.
Proszę Państwa, uwaga, uwaga, proszę Państwa!
Proszę Państwa. Czy tu jeszcze coś będzie w tych zdrapkach?
Da, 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 da.
Jest oboczek.
Da, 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 Fortuna.
Łoboczek.
O, muszę sobie, o właśnie, w Zbawanku trzeba sobie przypomnieć tę piosenkę.
Tak.
Ona tak się akurat
31.
nadaje do tego.
Nadaję worek z kasą. Tak. 11. 57. 38. No tutaj nie trafiliśmy. 53. Lusterko.
Tutaj U.
Jakieś U.
Jakieś UFO.
Aj, nic z tego nie widzę tutaj.
Nie no, tutaj gdzieś gdzie nie podrapałeś.
No wiem, ale tak.
O, S, US.
O, S. Su. Su.
Suń się.
Dobra, tu na boczek. Łoboczek na boczek. 49. Jedziemy. 49. I tu mamy tak. 14, 16, 47, 33. O, 35, blisko. 37. 27. 48.
Tak jak już leciało, to mógłby dać już 47.
Oboczek. 37, nie? No, no.
<laughs>
39. 43.
Nie, niestety, niestety.
49. 59 i 21.
I 21. No niestety.
Dobra tam.
Pustak.
Pustak.
B. R tu jest chyba.
O, B.
B, R, no.
Brrr. Brrr.
Zastopowało cię.
Pięknie się zaczęło, ale ja i tak miałem tam 3 dyszki, ty jestem do przodu z moją połową
Go Daro, go Daro, go Daro. No. No tak. Jesteś na 5 zł do przodu.
tych zdrapek, co kupiłaś. No, a ty do tyłu, także...
A ja 15 do tyłu.
Ale nie najgorzej, nie najgorzej. 56, 14, 15, 17. Szukamy. 41. O, to lusterko. 28. Trzymaj kciuki, nie wiem, ty coś zrób.
No trzymam, trzymam, cały czas trzymam.
Coś zrób, kobieto, no. Zrób coś, kobieto.
Go Daro, go Daro, go Daro.
Oboczek. 33. Zatańcz może.
To nikt nie zobaczy.
37. Ale ja sobie popatrzę. <laughs> 44. 25. 52.
I niestety pusta.
I niestety 47. Także tutaj zaś B, ale BF.
BF.
No dobra.
BF.
Podsumowując.
Ty?
Czekaj, jak zmniejszam, to musisz, bo cię nie słychać.
Ach, zapomniałam, dobra. Na 50 zł wydrapaliśmy z Dariuszem 40.
Złotych. Ale światło się odbija. Tak, trzeba zmienić.
W sumie, koniec. 40, czyli dyszkę do tyłu jesteśmy.
40, tak. Tak.
Tylko.
Tak jest.
Ty masz 20, 10 i ja mam 10.
Tu jest dyszka. Tu jest dyszka, tu było co?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki. Tak, 21, rozdrapałem rany, 20, 30, 40.
Żeś tak rozdrapał.
No pięknie.
No, no to tak.
40 na 50 zainwestowanych.
No.
Fajna zabawa, mała strata.
No.
Super, czego i wszystkim wam życzymy, zdrapkowiczom i nie zdrapkowiczom.
No, będziemy oglądać resztę premierek z ciekawością, co jak komu wyszło.
No, popatrzymy, popatrzymy. Tak jest. No.
Także do zobaczyska w następnym odcinku, buziaczki. Trzymajcie kciuki za nas i pa pa, hej hej!
Hej.